Witam Was w czwartym odcinku z gry Dandy World w Robloxie. W dzisiejszym odcinku spróbujemy zrobić coś innego niż ostatnio. Dzisiaj spróbujemy zagrać jako Distractor. Tak to się chyba wymawia, nie jestem pewien. Lecz przed zaczęciem odcinka chciałbym się pochwalić. Udało mi się zdobyć pierwszego mastera. I to jest właśnie na nim. Właśnie odbieramy i skin. To jest do niego. Witam Was po małej przerwie. Zapomniałem wspomnieć, że kupiłem sobie taki specjalny trinket pod dzisiejszy odcinek, lecz właśnie a oni mówią, że potrzebują takiego maina. Trudno. Pytałem się, jaki run to jest. A, dobra. Czyli nic nie kupować. Może się uda. Nie, czem podszedł. Ech. A, bo przypadkiem mnie złapał. Muszę się bardziej skupić. Jest to ciężkie, jak widzę. Ale da się jakoś to zrobić. O, dobra, widzę drugiego tego Twisteta, ale go się nie da niestety ten. Więc w sumie dobrze, bo tylko jednego mam na ogonie. Tak to.
Gdzie jest... Co oni robią teraz się tak zastanawiam. Bo tam jest ostatnia maszyna. Dobra, git. Mam nadzieję, że wszyscy są. Mam nic nie kupować specjalnie. Bandaże. I tak mnie nie stać. Ale dobra. Jakoś się uda to zrobić. Zobaczymy. Może uda się spotkać Dandiego jeszcze. Będzie śmiesznie. Dobra, gdzie są twistety? O nie. Nie, nie, nie! Szlak. Really? Dlaczego akurat teraz się musiał pojawić? Nie podchodź. Staram się jednego, bo ten drugi to będzie, to on mnie przyciągnie i zabije od razu. Więc staram się jednego chociaż ten. Jakoś mi to idzie, choć jestem praktycznie martwy. O nie. Nie! Ech, chociaż im pomogłem. Dobra, widzimy się w następnej grze.
Witam Was w drugiej grze dzisiaj. Może teraz pójdzie lepiej. Zobaczymy. Nie wiem, czy to dobrze napisałem. A, ktoś wyszedł. Okej, trudno. Okej, to będzie luzik. No to na luzie idzie. Okej, luzik. Na razie. O nie, zgubiłem tamtego. Okej, jakoś to idzie. Trochę ciężko. Nie powiem. Cholera. Zgubił mi się jeden.
Ajajaj, straciłem HP. Tak pod koniec. Ajajaj. No słabo mi poszło, nie powiem. Apteczka może? Nie stać mnie. Szlak. Serio? Jest problem. Coś czuję, że ten odcinek może być krótki. Albo będzie miał dużo różnych pięter. Ale jako ten distraktor fajnie się bawię. Nie powiem. Okej. I kto jeszcze? Okej, to luzik, luzik to piętro. Muszę tylko znaleźć Tiszę, czy jak to się wymawia, tą postać, którą ja gram tylko w wersji Twisted i już luzik. O, tu jest. Muszę jakoś się... Nie! Fuck. Nie! Cholera jasna, nie skupiłem się.